Hej kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Chciałabym Wam pokazać rozstawione tutaj zakupy, które zaraz będę chowała do szafki. Zrobione w Biedronce dzisiaj z Tomkiem i z Laurą. Wydaliśmy prawie dwieście złotych, także dosyć duża kwota według mnie. I już Wam pokazuję, co dzisiaj się znalazło w naszym koszyku na zakupy. I tak, zaczniemy od tutaj od soku. Jabłko marchew sto procent z Vitala. Tomek sobie po prostu wybrał. Jest to litrowy takie... Mm, butelka litrowa. Jeden ogórek, trzy pomarańczki. Bardzo pachną, powiem Wam, że intensywny zapach. Kupiliśmy również dwie takie e, pęczki e, rzodkiewki, pół kilograma pieczarki. Pieczarka e, ze względu głównie na jakieś zapiekanki albo do tortilli. E, dalej, bagietka do opiekania. Tutaj mamy z masłem i czosnkiem. Jest to danie ekspres. E, dosyć dobra bagietka, którą e, wrzucamy do piekarnika i po kilku minutach mamy. Fajna, chrupiąca i naprawdę jest smaczna. Wzięłam również pampersy. Ona, ona, w sensie Laura, ogólnie używa Pampers Pampers i są to takie pieluchomajtki, jakby takie, wiecie, wkładane na gumce, ale czasami w nocy na przykład nie jest mi to wygodne jej ściągać i zakładać i wolałam, żeby to było coś ze skrzydełkami. Ogólnie pampersy są w Biedronce marki Pampers, ale stwierdziłam, że wezmę te złote Dada. Są to czwórki maxi i tutaj mamy trzydzieści trzy sztuki, także nie jest to jakieś duże opakowanie, ale po prostu tak, żeby w nocy, żeby móc szybko, wiecie, zmienić tego pampersiora. Tutaj kupiłam, kupiliśmy zgrzewkę dziewięciu butelek z Polarisa półlitrowej wody niegazowanej, bardzo lubię. Dwa opakowania jogurtu naturalnego z Cota. Bardzo lubię, jest to mój ulubiony jogurt, jeżeli chodzi o taki jogurt naturalny. I jest to jogurt bez laktozy, ale generalnie ja nie mam problemu z laktozą, tylko dla mnie po prostu to jest bardziej słodkie. Lecimy dalej. Tutaj mamy taki czteropak Tutti Frutti, ja, tak, ja to tak mówię, serek Tutti o smaku waniliowym, sześćset gramów, cztery sztuki po sto pięćdziesiąt gramów jedno. Tomek sobie po prostu wziął, jest to o smaku waniliowym z pokruszoną laską wanilii. Wzięłam trzy razy mozzarella, nie było lightowej, zresztą ta zwykła była w promocji, dlatego też się na nią skusiłam. Jest to mo- mozzarella z Sottile Gusto. Tomek wybrał sobie na kanapki taki twaróg z Prezydenta z rzodkiewką. Też czasami go kupowaliśmy, no akurat Tomek miał ochotę, to po prostu wziął. Ja z kolei miałam ochotę na ten jogurt kokos i migdał i jest to z firmy Fruvita. Nie wiem, nie miałam tego nigdy, to dla mnie to jest nowość w sumie. I tutaj mamy, jeżeli chodzi o skład, cukier w składzie, ale no dobra, wzięłam sobie na spróbowanie, zobaczymy. Mm, jak to będzie smakowało, bo skusił mi ten kokos. No dobra, ale zobaczymy. Dalej, borówki, tutaj mamy sto dwadzieścia pięć gramów, wzięłam sobie albo do owsianki, albo do y, omleta też, bo no, owocki ostatnio sobie kładę na omleta, także No było też w promocji, więc wzięłam. Tomek sobie wybrał płatki, on wybrał sobie tutaj płatki z Vitanelli Musli Premium. Jest to mieszanka płatków zbożowych i kandyzowanych suszonych owoców i pestek dyni, czterysta dwadzieścia gramów. Ja wzięłam dwa opakowania cornflakesu, bo była promocja, jak się wzięło dwa opakowania, to było po prostu taniej. I też ze względu na skład, bo nie wiem, czy wiecie, jeżeli chodzi o te cornflakesy, to dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent to jest gryz kukurydziany, a reszta to inne takie, no gorsze pierdółki, że tak powiem, ale dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć to jest gryz kukurydziany, więc dosłownie resztki to są jakieś tam takie gorsze rzeczy, więc skład ma naprawdę bardzo dobry, wbrew pozorom. No i co? No i po prostu wzięłam dwa opakowania, na pewno pójdzie, ja sobie też używam do owsianki, albo po prostu zalewam to jogurtem i jakimś na przykład dżemem. Dalej, wróciły te wody kokosowe, uwielbiam tą wodę kokosową, więc ja z tej wody kokosowej generalnie jestem bardzo zadowolona, że ona wróciła. Też pewnie podejrzewam, że nie na zbyt długo. Wzięłam trzy puszki, jest po trzy złote, więc ona jest przepyszna, polecam Wam. Wzięliśmy dwa mleka, półtora procentowe, zazwyczaj bierzemy właśnie półtora procentowe. Czasami zdarza się trzy przecinek dwa procent, ale tylko wtedy, kiedy jest jakaś fajna promocja, ale to rzadko, rzadko, rzadko. Zazwyczaj jest to półtora procent i używamy to zarówno do kawy i do płatków śniadaniowych. Dwa opakowania było jeszcze takich z wyprzedaży, takich maskotek, wyprzedaż ogólnie słodyczy takich wielkanocnych i my sobie wzięliśmy tutaj taką żabulę i tu mamy cukiereczki i w drugim mamy takiego króliczka. Także wzięliśmy dwa opakowania. Czasami wiecie, jak się jedzie gdzieś w gości, to fajnie coś takiego mieć, jak są dzieci, a no teraz jest wyprzedaż, więc po prostu była atrakcyjna cena. Słuchajcie, doleciałam w końcu do swojego lawaszu z Pano. Bardzo długo go nie było, bardzo długo go szukałam. Ostatnio kupowałam tylko tortillę tą pszenną, bo tylko ona była, ale ten lawasz jest najlepszy, on ma super skład. Dajcie znać, czy próbowaliście ten lawasz, ja już Wam polecałam. Ma naprawdę nieskazitelny skład, jeszcze raz Wam powtórzę, a jest w cenie tej tortilli. Jest bardzo smaczny, fajnie się go je zarówno jako na słodko, jak i na słono, więc możecie go sobie podgrzeć, ale też to nie jest konieczne. Polecam Wam naprawdę bardzo serdecznie, jest naprawdę przepyszny. Dalej, kilogram sera, bo w promocji u nas ser idzie bardzo szybko i hurtowo. Tu jest akurat Gouda ze Światowida, kilogram, tak, często kupujemy Goudę. No i zazwyczaj jest ze Światowida. Dalej, dwa chlebki, wybraliśmy tutaj żytni ze słonecznikiem, jeden sobie zamrozimy, drugi będzie po prostu na kanapki. E, tutaj dodatkowo Tomek sobie wybrał pięć, nie, pięć, cztery bułki, takie zwykłe bułeczki, wiecie, na kanapki. Dalej, e, mamy tutaj trzy kawy i są to kawy o mocy dwie ósemki i jedna piątka. Jest, e, są to kapsułki do Delta Q, czyli ekspresu, który został kupiony jakiś czas temu w Biedronce i naprawdę bardzo fajnie nam się sprawdzają te kawy. Ostatnio Tomek pił dziesiątkę, ale nie wiem, czy jakaś różnica między dziesiątką a ósemką była.
Taka, taka bordowa?
Nie, nie, malutka. Albo wcale, albo malutka.
Malutka. Bo jedno opakowanie było tej granatowej, Tomek mówi, że nie ma. Nie granatowej, tylko bordowej. No, w każdym razie, no a generalnie tak, taka jedna saszetka, takie jedno pudełko kosztuje trzynaście złotych. Jest tutaj dziesięć kapsułek, więc wychodzi złoty trzydzieści za taką kawę. Dużo, niedużo, ocencie sami. Dalej, ja wzięłam sobie tutaj tak, taką kawę mrożoną cappuccino z Cafedoru za dwa pięćdziesiąt. Tak czasami jak na spacer się idzie, żeby hapsnąć do ręki i po prostu po drodze coś wypić. Kupiłam sobie batony proteinowe z zawartością białka dwadzieścia dziewięć procent. One są przepyszne, naprawdę ja je uwielbiam. Są fajne, zbite. Jeden taki batonik ma sto sześćdziesiąt osiem kalorii, więc naprawdę nie jest to dużo jak na takie batoniki. Ja wcześniej Wam polecałam też te batony takie a la Marsy, z, też z Vitanelli. I też one tam było z, były z dużą zawartością białka. Jeżeli nie wiecie, o jakich batonach mówię, to odsyłam Was na mój Instagram, serdecznie Was zapraszam, gdzie dokładnie opisywałam Wam tam tego batona i w mojej galerii zdjęć spokojnie znajdziecie to zdjęcie z batonem i opisem tego konkretnego. Natomiast te mają dużo mniej kalorii, bo tamten ma dwieście czterdzieści jeden kalorii, a te mają sto sześćdziesiąt osiem, także myślę, że są fajne, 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 no po prostu są fajne i oba są bez dodatków cukru, także myślę, że no fajnie. Tutaj Tomek sobie wybrał czterdzieści deko tego pasztetu z borowikami i <clears throat> przepraszam, wzięliśmy pół kilograma pokrojonej kiełbasy żywieckiej w plasterkach. Także tak się generalnie deklarują dzisiejsze zakupy. Ja się biorę za chowanie tego i co byliśmy, kupiliśmy i czas to wszystko posprzątać. Chciałam Wam pokazać, co się znalazło w naszym koszyku. No i jestem zadowolona, że doleciałam do lawaszu, bo no to naprawdę generalnie było ostatnio bardzo ciężkie do wychwycenia. I chyba tyle. Dobra, bo już nie chcę się rozgadywać. Buziaki, pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie. Standardowo dajcie znać, czy widzicie tutaj kwotę dwieście złotych. Dosyć dużo, powiem Wam, że naprawdę jest tragedia, jeżeli chodzi o ostatnio zakupy, bo robimy często, a szybko to jakoś idzie, nie wiem, jesteśmy chyba żarłokami. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie. Pa!